Powiem tak, był, początek był bardzo trudny, nie weszliśmy w mecz, trzeba przyznać. Straciliśmy bramki po, po naszych błędach. E, biorę tak samo bramkę na siebie. I, I było bardzo ciężko. Cieszę się, że jako całokształt potrafiliśmy się podnieść. Pokazaliśmy to już w zeszłym sezonie, że, że potrafimy. E, mam na myśli mecz z Błękitnymi. I, I bardzo się cieszymy, żeśmy to wyrównali. W przerwie w szatni mówiliśmy sobie, żeby dalej grać e, cierpliwie, dalej konsekwentnie w defensywie, a na pewno coś strzelimy. E, udało się strzelić bramkę. Szkoda, żeśmy nie utrzymali tego do końca. Ten rzut wolny był troszeczkę pechowy, bo tam w murze się jeszcze piłka nam odbiła e, od nas i, i wyrównali przeciwnicy. Chwała chłopakom za walkę do samego końca, bo, bo naprawdę przegrywać dwa zero i wygrać cztery trzy to jest coś pięknego i, i takie mecze się zdarzają bardzo rzadko, a tym bardziej, że się skończyły z happy endem dla nas, to się bardzo cieszymy.